Witam serdecznie. W tym filmie przedstawię funkcję Reset Warm, a także pokażę, w jaki sposób zresetować sterownik A X do ustawień fabrycznych. W tym celu e, utworzyłem sobie prosty projekt, gdzie posiadam między innymi dwa urządzenia EtherCATowe, a także program P L C P R G, w którym znajduje się e, kilka zmiennych oraz prosta logika. Funkcja Reset Warm służy do e, ponownej reinicjalizacji naszej aplikacji. Oznacza to, że resetuje ona wartości wszystkich zmiennych poza zmiennymi podtrzymywanymi, a także powoduje, że ponownie reinicjalizowane są wszystkie protokoły komunikacyjne. Teraz, żeby zaprezentować działanie, ustawię sobie jakieś wartości zmiennych i w tym momencie wykonam funkcję, wykonam ten reset warm. Robimy to z poziomu zakładki online i wybieramy odpowiednią opcję. I po pierwsze widać, że zmienne nasze się zresetowały, a po drugie ponownie wstaje nasza sieć EtherCAT. Teraz jak kliknę sobie przycisk Run, to wstanie mi jeszcze do tego moja oś serwonapędu. Także funkcja Reset Warm przydaje się szczególnie w takich wypadkach, kiedy e, chcielibyśmy przeresetować naszą aplikację, natomiast niekoniecznie chcemy wykonywać reset zasilania całego sterownika. Teraz zaprezentuję, w jaki sposób wykonać reset do ustawień fabrycznych sterownika A X trzy. Możemy to wykonać z poziomu zakładki Online i wybrać funkcję Reset Origin. Sprawi to, że zres-, że usunięta zostanie aplikacja z naszego sterownika, a także zresetowane zostaną adresy I P na naszym sterowniku. Ja jeszcze wstrzymam się z tą opcją i pokażę jeszcze alternatywny sposób. Klikając prawym przyciskiem myszy na Device, mamy tutaj również funkcję Reset Origin Device, która posiada więcej możliwości. Między innymi mamy możliwość usunięcia, e, systemu zarządzania użytkownikami z naszego sterownika, jeżeli wcześniej tworzyliśmy jakichś użytkowników, i certyfikaty. Ja skorzystam sobie z tej funkcji podstawowej, dla mnie w tym momencie będzie ona wystarczająca, czyli wybieram sobie Reset Origin i klikam tak. W tym momencie została usunięta aplikacja z mojego sterownika. Do tego, jeżeli chciałbym, e, aby, e, zresetowane zostały adresy I P, żeby ta zmiana została zatwierdzona, to muszę jeszcze wykonać reset zasilania mojego sterownika. Ja teraz ponownie połączę się z nim i przy logowaniu dostaję informację, że, e, na urządzeniu nie znajduje się żadna aplikacja, czyli mamy potwierdzenie, że aplikacja została usunięta. Mogę sobie to jeszcze sprawdzić z poziomu, e, Device oraz z zakładki Applications. Tutaj jak kliknę sobie Refresh List, to widać, że na mojej, na moim sterowniku nie ma w tym momencie żadnych aplikacji, więc został on prawidłowo zresetowany do ustawień fabrycznych. I to będzie wszystko w tym filmie. Dziękuję bardzo za uwagę.